Siemaneczko, czołem. Wybrałem się dzisiaj nad jezioro Żywieckie. Jeszcze trochę lodu jest. Fajnie to wygląda. Tu jakiś taki, nie wiem, to taki zaniedbany tu jest ten brzeg trochę. Tu od strony, jak to się nazywa? Bierna zarzecze. Ale ja nie o tym, tak sobie spaceruję, spaceruję. Tak zastanawiałem się, czy próbować tu wejść na ten lód. Nie no, śmieję się, nie wolno. I patrzcie się, co odkryłem. Lód topnieje i odkrył... Czekajcie, gdzie to jest? I odkrył coś takiego. Pterodaktyl? Albo der Hund. Der Hund? Patrzcie się, tu jeszcze noga jest. Jest tu? Co tu się stało? Co tu się stało? No dobra, ale co to jest w ogóle? Dziwnie to wygląda, nie? Taki jakiś, nie wiem. Jakiś stworek. Dobra, idę dalej. Na razie.